Cześć Wam! Witajcie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj pogadamy sobie o rzęsach. Jak pewnie większość z Was wie, EA dało niezły popis, <laughs> jeżeli chodzi o rzęsy u Simów w czwórce, bo one w porównaniu do tych na przykład z trójki wyglądają po prostu tragicznie. Znaczy, ja zazwyczaj aż tak bardzo na nie nie narzekam, bo to wygląda po prostu jak kreska na powiekach, ale zawsze może być lepiej. No i oczywiście twórcy modów o wszystkim pomyślą. I oczywiście powstał mod na rzęs. W opisie filmu macie link do tej strony. Tutaj znajdują się wszystkie kreacje, że tak powiem, tego twórcy, twórczyni, w sumie nie wiem nawet, jak to przeczytać. Znajdują tutaj się rzęsy 3D, które nakładamy na oczy naszego sima, ale to, co jest ważne, to żeby najpierw zdjąć tamte rzęsy, które nam założyło jej. I do tego nam potrzebny jest taki usuwacz rzęs, który jest po prostu troszkę niżej na tej stronie. Dlatego pobieramy sobie i to, i jakieś wybrane rzęsy, bo ich tutaj jest kilka wariantów. Następnie już w kasie wchodzimy w twarz i w detale skóry. Zjeżdżamy na dół, gdzieś tutaj powinno być o coś takiego. Tutaj zresztą jest napisane. I w tym momencie zniknęły nam rzęsy jej. I teraz co musimy zrobić, to tylko założyć sobie tamte, które chcemy i one są w dodatkach w okularach, jeżeli się nie mylę. O. I mamy rzęsy, jakie chcemy. Niektóre z nich wyglądają dosyć sztucznie, ale na przykład te wyglądają bardzo fajnie i zazwyczaj właśnie ich używam. No i to by było na tyle. Jeżeli film Wam się spodobał i jeżeli szukaliście jakiegoś sposobu na to, jak takie naturalne rzęsy uzyskać i mój film Wam pomógł, to bardzo się cieszę i zachęcam do zostawienia łapek w górę i do oglądania innych moich filmów i tego, który nagrałam poprzednio, i przyszłych. Dzięki i do usłyszenia.